Witam Was serdecznie, MAX PAYNE PL przedstawia MotoGP 20. W tym odcinku rozpoczynam klasę Red Bull Rookies Cup. Ja tutaj oczywiście sobie zrobię takie 4 odcinki w sprawie tej klasy, bo ona bardzo mi przypomina klasę Moto3, ale wiadomo, jak jest w realu. Jeżeli tutaj w tej klasie zobaczą takiego zawodnika, który będzie cały czas wygrywał, to taki zawodnik ma największe szanse, żeby później tutaj zadebiutować w klasie Moto3. Wielu tutaj zawodników było w klasie Red Bull, a później w przyszłości, wiadomo, dostawali kontrakty w klasie Moto3. No szkoda, że tutaj u nas tak w Polsce nie ma takiego fajnego rozwoju, jeżeli chodzi o klasę MotoGP, bo tutaj, jak zauważyłem, taki na przykład Niemiec, Filip, 11-latek, który tutaj, wiadomo, zadebiutował, czy nie wiem, czy on tutaj zadebiutował, ale najmłodszym jest tutaj zawodnikiem, jeżeli chodzi o tą klasę. I tutaj widać, jak ten niemiecki sport, jeżeli chodzi o motorowy, jest po prostu wysoko postawiony. Szkoda, że u nas takiego czegoś nie ma, ale oczywiście tylko jednego takiego zawodnika widziałem i oczywiście na niego naprawdę liczę. Nim jest właśnie Piotr Biesiekirski, który zamiast tej dzikiej karty wziął udział w testach, jeżeli chodzi o motocykle Moto2 w kategorii Moto2. Na pewno tutaj bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o klasę Moto2, tutaj przetestował, bo wiadomo, że tam są inne silniki, to już nie są 600, tylko 750. Ja oczywiście tutaj w tej klasie no nie robiłem tej sesji fotograficznej, bo naprawdę byłoby ciężko tutaj jednak z tymi zawodnikami, bo tutaj co roku oni się to po prostu tasują i byłoby naprawdę mi tutaj ciężko, bym musiał, nie wiem, na Facebookach, Twitterach po prostu szukać tej sesji fotograficznej, ale tutaj na tą rundę takie 4 tutaj wyścigi sobie wybiorę i tutaj na te 4 wyścigi taki sobie fajny projekt kasku oczywiście zrobiłem. No takie też firmowe, jeżeli chodzi o napisy tutaj, jakie tutaj są na tych owiewkach. Każdy tutaj, wiadomo, reprezentuje KTM-a i tutaj ma na owiewce Red Bulla, tylko numery startowe się tutaj zmieniają i ta kategoria jest taka, że każdy tutaj z zawodników ma ten sam motocykl, po prostu jest konkurencja naprawdę bardzo wielka. I tutaj taka numer 3, KTM Red Bull, tutaj tak samo Red Bull, z taką właśnie polską sobie tutaj zrobiłem. No, na takie oczywiście KTM Red Bull też tutaj na te właśnie rundy. No taki typowo firmowy. Też bym mógł powiedzieć, jeżeli chodzi o takie odblokowywanie, jeżeli chodzi o klasę tą historyczną, fajnie właśnie by było coś takiego, jak nie tylko byśmy tutaj odblokowywali w grze takich zawodników, czy też motory. Byłyby też fajnie możliwość odblokowywania właśnie tak jak ja tutaj sobie daje na tych projektach kasków, czyli firmę Monster, firmę Red Bull, firmę naprawdę Michelin, jeszcze inne firmy, były to naprawdę fajne, zamiast tych emotek, zamiast tych flag, jeszcze takie coś fajnego, dodatkowego. Dobra, ja oczywiście sobie tutaj wybieram swojego tutaj zawodnika, tutaj tak, może być pierwsza runda, Jerez, Katalonia i Walencja. I taka informacja mi też doszła w sprawie rund, które będą się rozgrywać w realu za granicami Europy. Niestety się nie odbędą, bo no niestety jest ten cały koronawirus. Moim zdaniem, no powiem tak wprost, to jest ewidentna jedna wielka ściema z tym w ogóle koronawirusem. No powinny normalne wyścigi być, bo to jest jak zwykła grypa. Normalnie oni to po prostu tak nagłaśniają. No i teraz nie wiem, co władze MotoGP zrobią, czy będą po prostu podwójne rundy, czy ten sezon po prostu ugrzęźnie na kilku rundach i dziękuję, że prawdopodobieństwo teraz jest po prostu, że no Fabio Quartararo jest najbliższy tytułu mistrzowskiego w takiej sytuacji. Ciekawe, jak to będzie w ogóle dalej. Na pewno informacje z dnia na dzień będą się pojawiać. Ja tutaj nagrywając te odcinki też o tym będę mówił. Dobra, tutaj jeżeli chodzi o kary, tak, tu są włączone. Tutaj jest start, jak najbardziej. Konsumpcja tego oleju, paliwa. Wezmę sobie proporcjonalne uszkodzenia silnika, nie będę brał 100% i oczywiście tutaj 4 okrążenia, ale już tutaj w tej klasie, nie, 5 okrążeń sobie zrobię, ale już tutaj nie będę się bawił z kwalifikacjami, tylko po prostu będę tutaj jeździł te wyścigi. O, takie tutaj rundy sobie powybierałem. Oczywiście te moje, że tak powiem, ulubione to raczej Katalonia, Jerez, mógłbym też Mugello sobie dać i San Marino, ale niech będzie ta pierwsza runda, jaka jest w kalendarzu i ta ostatnia oczywiście Walencja. Taka bardzo techniczna ta jest trasa Walencja. Tutaj naprawdę trzeba mieć dobrą technikę, żeby po prostu dobrze jeździć. Dobra, ja tutaj, tak jak mówiłem, 4 rundy i zaczynam te mistrzostwa, ale tak jak mówiłem, tutaj bez kwalifikacji nie będę tutaj się z tym szczypał, tylko będą same wyścigi. Teraz troszkę inaczej będę to robił, bo wiadomo, że kwalifikacje, jakie tam robiłem, to tylko podczas mojej kariery. Tu jednak bym też chciał tutaj pojeździć sobie i oczywiście tutaj skorzystam z ustawień, które ustawiałem podczas klasy Moto3, bo mi się wydaje, że te motocykle są albo takie same, albo troszkę słabsze.
Greetings to all our viewers from the peninsula of Qatar. The floodlights that light up the Losail circuit are on, and any moment now, the riders will be starting their engines. Once again, as is customary on this track, we're looking forward to great weather for the Grand Prix, with temperatures that shouldn't cause any tyre problems.
Ale zobaczę, zobaczę naprawdę, bo jak pamiętam, kiedy ja tutaj jeździłem, oczywiście To chyba 2,9 miałem, 2,10, tak. Taki motocykl miałem 2,9, 2,10, ale oczywiście przed aktualizacją. Po aktualizacji, no nie wiem, czy wykręcę 2,11, bo tak to jest możliwe 2-3 sekundy takiej różnicy, ale zobaczę.
We're now broadcasting from the starting grid where everything seems ready. It's always difficult to predict the results of a race like this, but the riders we're seeing right now definitely seem to be the favourites.
Ustawienia. Na tą trasę tutaj były jedynki, 10, 1, 10, 1, a tutaj trójki sobie dam. Dokładnie. Rozstaw osi na zerówki. Tutaj biegi 2, 7, 8, 10, 9, 8 i tutaj dam na szóstkę. Tutaj będę miał na szósteczkę, że tutaj mi coś nie pasuje. A tutaj chyba 7, tutaj chyba jednak 9 sobie dam. Coś takiego, tutaj nic. Tutaj natomiast na pewno na 2. Anti-wheelie mnie nie interesuje. Trakcja kontroli na 0. Tutaj dam sobie na 4, anti-wheelie na 0. Tutaj na 2. Tak sobie teraz pojadę. Oczywiście więcej paliwa, jak najwięcej, bo będę tutaj jechał. I opony. Opony sobie jednak dam na... O kurde. Tego akurat nie wiedziałem. Wszystkie są średnie. Nie ma możliwości wybierania opon miękkich ani twardych. To akurat nie wiedziałem, że tutaj coś takiego jest, czyli nie można tutaj sobie innego wszystkiego zmieniać. Dobra. Ja tutaj oczywiście będę startował z ostatniej pozycji, więc tutaj od razu jadę. No, nie ma tej fotograficznej sesji, ale co tam. Ale one są głośne, te motory. To jest zupełnie inaczej. Ja sobie przypominam właśnie tę jazdę. Tylko jest moje zdjęcie. A są te flagi, no proszę. Na początku, jak patrzyłem się te flagi na trybunach, to było ich może jedna, może dwie. No teraz tego więcej troszkę jest. Nie wiem, jak sobie poradzę na 100% poziomie trudności, ale powinno być dobrze. Kontynuuję. To jest bardzo wyrównana klasa, jeżeli chodzi o wyścigi, ale powinno być naprawdę dobrze.
The Qatar Motorcycle Grand Prix will start shortly here in Doha, and the riders are ready to compete on an amazing illuminated racetrack.
Muszę się przyzwyczaić, bo naprawdę do tych wyścigów. O, start ze sprzęgiełka. Start. Aha. Nie wiem, czy spaliłem, czy nie, ale będę musiał sobie tutaj przełączyć jednak. Tak, pozycja PWR-a, pozycja 2. Mogę jednak dać na realistykę, jeżeli chodzi.
Tak, trudno mi się teraz przestawić z klasy Moto E na taką klasę, bo będę teraz jechał w tym takim roju pszczół, mogę powiedzieć, bo oni tak wytwarzałem taki dźwięk, żebym jechał w takim roju pszczół. Naprawdę tych zawodników w ogóle nie znam. Znaczy tak tą klasą mogę powiedzieć, że raczej się no, człowiek nie interesuje za bardzo tym Red Bull Rookie, ale w karierze, chociaż tak sobie myślałem na początku, no, że jest niepotrzebną klasą, ale tak później zdaję sobie sprawę, że trochę chyba bym zmienił zdanie. Byłoby dobrze, jakby zrobili w karierze 4 takie rundy, tak jak to było w poprzednich częściach MotoGP, że jednak tutaj tą klasę by się nie omijało, jednak żeby ona była. Takie po 4 rundach dopiero wtedy w karierze by się dostawało, no można powiedzieć, możliwość wystąpienia w klasie Moto 3 z jakimś fajnym kontraktem, żeby później człowiek dobrze jechał, no to wiadomo, do klasy Moto 2, później do klasy MotoGP, czyli do klasy królewskiej, zjechałby tam w tej klasie królewskiej jeden rok. Po jednym roku dopiero by wtedy była możliwość po prostu założenia własnego zespołu. Tak jak to Valentino Rossi przecież ma i tam pisze VR46. A jak ja tam podglądałem sobie moją karierę, to tam zauważyłem, że jest coś takiego jak akademia, właśnie taka juniorska, w klasie Moto 2 i w klasie Moto 3. Tylko że w tej akademii nie można sobie nazwać nazewnictwa zespołowego i to trochę jest takie, moim zdaniem, trochę minus. Bo jeżeli ja sobie zakładam własny zespół, to powinien być nazewnictwo tego zespołu, prawda? A tutaj takiego czegoś nie ma. Gra nam po prostu narzuca różne firmy, taką jaką jest Hertz, GoPro. Takie właśnie tutaj są firmy. Szkoda, że właśnie czegoś takiego nie ma, bo wtedy bym też chciał coś takiego mieć, albo bym sobie zaprojektował własny wzór owiewek. Nie tylko kasku, nie tylko numeru, nie tylko napisu, ale też właśnie projektu tych owiewek. To było też bardzo fajne w tej grze. Na pewno, tak jak mówię, z takimi swoimi uwagami tutaj do firmy Milestone na pewno napiszę, a ja tutaj naprawdę pędzę jako debiutant w tej klasie, nawet się nie skupiając zbytnio na tym jeździe, naprawdę, ale muszę tutaj uważać, bo jednak zużycie opon sobie dałem na proporcjonalne i tutaj, jeżeli chodzi o właśnie paliwo. Myślę, że może mi starczy, ale zobaczę sobie.
Jakiś Landers, kto to w ogóle jest? Landerson. Ale 100% to poziom trudności startowania z końca, dobra, mijamy go. Spokojnie, tutaj wiadomo, że w tej klasie jest więcej manewrów do takiego wyprzedzania. I tutaj właśnie zakręcę sobie, pojadę, bo widzę, że troszkę tempo wzrosło, ale myślę, że takie tutaj na pewno zostawię poziom trudności, będę sobie jechał z końca stawki. Takie będą tutaj odcinki związane właśnie z tą klasą. I tak jak powtórzę, fajnie by było, aby w karierze jakby wyszło MotoGP 21, bo na pewno wyjdzie. Właśnie tę klasę też nie pomijali, jednak żeby były te 4 wyścigi, a później możliwość właśnie wyboru zespołu. A jeżeli chodzi o tego menadżera, ja bym też go zostawił, tylko wiadomo, żebym sobie jeszcze tam różne opcje związane właśnie z karierą też by były fajne. Też była fajna taka opcja jak moja biografia przecież wyścigu, czyli w klasie Moto 3 jak sobie radziłem, w klasie Moto 2, albo taka Aleja Sław czy coś takiego, jakie tam puchary dostawałem na poszczególnych rundach. Też by było to fajne, ale nie wiem, zobaczymy, co zrobią firma Milestone, bo jak na razie dostałem wiadomość od nich, że oni na razie się teraz bardzo skupiają na grze Ride 4. Wychodzą właśnie te takie trailery z tej gry. Nie wiem naprawdę, czy tą sesję fotograficzną zrobią, ale myślę, że chyba jednak zrobią, bo jednak gracze, do których napisałem, też do mnie odpowiadali. Byłoby to naprawdę fajne z ich strony. Bo jak aktualizację potrafili zrobić po takim czasie, no to myślę, że ta sesja fotograficzna powinna też tutaj też być uwzględniona. Ale mi tutaj te opony, ale dobrze tutaj sobie jednak wybrałem te opcje. Bo abym jechał na trakcji kontroli, tutaj właśnie w tej klasie, czy to jest Red Bull Rookie, czy to jest klasa Moto 3, to trakcja kontroli, to ja bym wolał nawet jechać na zerze, bo to raczej nie będzie kolidować. Nie ma aż takich uślizgów, jak to jest w klasie królewskiej. Może nawet sobie przełączę. O, właśnie, hamowanie silnikiem w pozycji 4, bo zauważyłem, że z tą opcją ten motocykl jest nieco troszkę szybszy. Pozycja 4, takie mam wrażenie. Muszę zobaczyć, jak ja tutaj kręcę też kółka, bo tutaj już ta przewaga się zwiększyła. Już jadę swoim tempem, ale też te widzę paliwo. Styknie mi w pozycję 2 PWR-a. Jeszcze dwa okrążenia, więc jak najbardziej mi to starczy.
Ale też muszę sobie coś zauważyć. Już taka jest przewaga. O właśnie, z takiej kamery też bym chciał zobaczyć, jak to wygląda. Tak jakby to powiedzieć, takie stare czasy. Tutaj z tej pozycji kierowcy, pozycji takiej troszkę bliższej. O, może taką bliższą teraz kamerą, bo chyba nawet jechałem z taką bardziej bliższą kamerą w tej klasie. Tak, i w Moto 2 to samo, jechałem właśnie z taką bliższą kamerą. Chyba tutaj pojadę jednak w takiej kamerze. Nawet nie przyuważyłem, jakie ja tutaj czasy robię tych okrążeń, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, będzie to taki, no, dość krótki odcinek, ale nie ma co. Ja tak jak mówiłem, tutaj będę tylko robił wyścigi. Może nawet dwa odcinki zrobię. I po dwa odcinki dziennie będą wychodzić. To znaczy z tej klasy tak. Zrobię takie dwa odcinki, czyli Grand Prix Losail w Katarze z Grand Prix Jerez w Hiszpanii. Później zrobię właśnie trzeci i czwarty odcinek następnego dnia, czyli z Grand Prix Katalonii i Walencji. Jeszcze jedno okrążenie. Tutaj zdecydowanie z taką ilością paliwa to powinno starczyć. A 3 sekundy. 3 sekundy przewagi. Klasa Red Bull. Jeszcze sobie zajrzę, jak to wygląda. Polska, tak jest. Tak to wygląda. 2.10, 2.11, no troszkę słabiej. Nie wiem dlaczego, ale jest to widoczne. Ale tak jak mówiłem, 2-3 sekundy jest ta różnica, jeżeli chodzi o czasy robione właśnie tutaj przed aktualizacją i po aktualizacji jest to właśnie widoczne. 1,5 litra paliwa.
Od linii do linii sobie tutaj na spokojnie będę jechał. Ale tutaj uślizg był. Finałowe okrążenie. No spora przewaga, naprawdę spora. Nie spodziewałem się, ale tak jak tutaj, no raczej te motocykle są bardzo wyrównane, jeżeli chodzi o zawodników. To nie jest tak jak klasa Moto 3, Moto 2, że tam jest wiadomo, że jest różnica pomiędzy motocyklami i w ogóle. To jest jednak ta kategoria jest bardzo wyrównana, więc tutaj wszystko zależy od umiejętności zawodnika. 0,9 paliwa, no jak najbardziej mi to starczy, więc tutaj na taki wyścig tutaj w Katarze oczywiście 2,5, 2,6, 2,7, 2,8, 2,10 pewnie będzie, 2,12. Tak. 2,12, pierwsza wygrana w klasie Red Bull.
While we wait for the cameras to take us to Parc Ferme to meet the stars of the race, let's take a quick look at the final race ranking.
2,12 500, 2,13, sekundę miałem przewagi nad nimi. Dobra, kontynuuję zatem, chociaż może byłoby dobrze zrobić jednak powtóreczkę, zobaczyć, jak to wygląda. Zaczęcie w Katarze, wyścig nocny w klasie Red Bull.
While we wait for the cameras to take us to Parc Ferme to meet the stars of the race, let's take a quick look at the final race ranking.
No to była taka moja krótka powtórka, jeżeli chodzi o startu właśnie w Grand Prix Kataru. Dobra, ja tutaj kontynuuję.
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party.
Wygrana Red Bull.
No oczywiście to był taki króciutki odcinek związany z właśnie tą klasą. Ale tak jak mówię, zrobię sobie takie 4 odcinki, a później zacznę tą historyczną tutaj klasę, bo jeszcze mam też w planach coś ciekawego też zrobić od razu po tych 4 odcinkach, też coś nowego, co mi się tutaj oczywiście obiło o uszy i oczywiście zauważyłem w klasie królewskiej. Na pewno taki odcinek zrobię związany z jednym z zawodników. Chyba już nawet mówiłem o tym podczas jednego z odcinków, że właśnie to zrobię. Ale także jak Wam się podobało, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę, udzielić komentarzu. Także nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo tak jak mówię, 2 odcinki są dzisiaj.